No cóż, byłem troszeczkę już rozczarowany tym miejscem, ale jednak jeszcze nadzieja tkwi. Jest kolejny zajączek. Tu powyżej już spleśniały, pleśń go dorwała. A my się tu jeszcze porozglądamy. Tam widzę, że już kolejny też biały. Pełno takich czarnych, już przegnitych. I gołąbek się pełno. Ale najwięcej to na pierwszej części tego lasu się trafiają grzybki, a tutaj sporadycznie dopiero się zaczątek zaczyna. Także jeszcze tutaj się pokręcimy chwilowo i wracamy. Bo to już jest pół do dwunastej. Trzeba iść w końcu coś wszamać. Także widzimy się jeszcze przy kolejnych grzybkach, jeżeli się uda znaleźć. Jeżeli nie, to widzimy się na podsumowaniu i zakończeniu odcinka. Tym samym trafił się kolejny zajączek, nieco większy. Zobaczymy, czy to nie czasem puzon. Nie, w porządku. Ale się tu rozejrzymy. U góry nie było kompletnie nic poza tymi dwoma zajączkami, a tak to jest Lipton z tej strony. Zaraz go oprawimy, sprawdzimy, czy dobry, czy może z lokatorami. Wszystko się zaraz okaże. O, i mamy oczywiście kolejne dwa ładne zajączki. Jeden, drugi. Powyżej jakaś gołąbeczka. Czyli może jeszcze tutaj coś pozbieramy. Ja się tak rozglądam dookoła. Czasami coś się przeoczy, czasami czegoś nie zauważy.
Będziemy tutaj trochę chodzić. Jeszcze tak z 10 minut i wracam do domku. Także widzimy się już przy kolejnych grzybkach. Moi drodzy widzowie, znowu się zaczyna. Ja się już wychodziłem na drogę, ale do niej nawet jeszcze nie dotarłem. A tu patrzcie się, co się dzieje. Jeden ładny zając. Kolejny. Tu mniejszy, malutki. Ale to jeszcze nie wszystko. Tu kolejny. Następny. Jeszcze jeden. Ale to też jeszcze nie wszystko, bo już tutaj w oddali widzę kolejne. Pierw jednego tylko widziałem, od razu mówię. Jest następny i jeszcze jeden. Ale ten już będzie puzon, bo widać na kapeluszu kropki, czyli będzie robaczywy. Jeszcze się tutaj dookoła rozejrzę, czy nie ma kolejnych. Mówię wam, że chyba z lasu dzisiaj nie wyjdziemy. Jaka akcja dzisiaj z grzybami, to jest szał. Dobrze, ja się zabieram za zbieranie i widzimy się już na drodze. O ile do niej dojdziemy. Tak się rozglądam jeszcze, ale więcej koleżków przy tych gromadce nie widać. No dobrze, moi drodzy widzowie, pora zakończyć dzisiejszy wypad na grzybki. Właśnie kieruję się w stronę domu. Jaki wynik? Bardzo dobry. Nazbieraliśmy porządnie.
Trafił się borowik, koźlarz, zajączek, rydz, no i maślak. Ale najlepszym widokiem był zestaw kozielarzy pod tym jednym drzewkiem. Szok. Szok i niedowierzanie, że tyle w jednym miejscu i w takich gromadkach. Niesamowite. Później trafiły się kolejne. Gromada muchomorów zaś. Tu jakieś koźlarze, tu zajączki. Grzybów jest multum. Istna paleta grzybów. Powiem wam, będziecie mieli w przyszłości dużo materiałów do oglądania. I to ciekawych. Także wyczekujcie nowych materiałów na kanale. I widzimy się już niebawem. Także zapraszam Was do pozostawienia śladów po sobie w postaci subskrypcji, komentarza, lajka. Będzie to naprawdę porządny strzał motywacyjny na kolejne vlogi. Udane bądź mniej, nie ma to znaczenia. Ruszamy w las. I namawiam Was również. Bierzcie koszyki, drzwi otwarte i do lasu na grzybki. Trzymajcie się, hej, i do następnego wypadu na grzybki, który kiedy będzie, to jeszcze Wam dam znać. Już nie zapowiadam naprzód nic, bo wszystkie plany później idą w kosz. Zawsze coś się pokitrasi. No to trzymajcie się i do następnego. Ale będziecie mieli długi film. Nie będę dzielił go, także filmik zobaczycie dopiero jutro w poniedziałek.